Hej siemanko, witam was e, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Football Managera. Tak jest, dzięki, że wpadłeś, e, dzięki, że poświęcasz swój czas na obejrzenie kolejnego odcinka. Tak więc dzisiaj mam dla ciebie obiecany mecz z Lechem Poznań i następnie z Manchesterem United w lidze, ale najpierw podsumujmy to, co się działo i powiem wam, że tak, powiem tobie, że tak się działo, że puchary na plus, liga na minus. E, Ostatnim razem widzieliśmy się tutaj Tottenham Milan, no i tak, dalej jeden zero Southampton, bramka Schürrle, cztery zero w trzeciej rundzie Capital One Cup, e, dwie bramki Smurfa, Francisco i Hendersona, cztery do zera z Birmingham, następnie zero do jednego przegrana z Norwich niestety i kontuzja Lemara wykluczyła go z gry na około sześć siedem tygodni, jeszcze nie wrócił do składu. jeden do jednego z Atletico Madryt w domu po bramce Smurfa. Dalej cztery do dwóch w lidze z Derby. Vadala, Bruyninckx, Vivaldi oraz Sakho. E, nadszedł czas na następny mecz Ekstraklasy i dwa do dwóch remis z Nottingham Forest. Bardzo słaby wynik, Vadala oraz Sterling. Z Lechem Poznań pierwszy mecz w Lidze Mistrzów wygraliśmy cztery do zera w domu. E, dwie bramki Chukwumy, jedna Garcia i Smurf. I tutaj dostaliśmy porządne lanie zero do czterech z West Hamem. I to był koszmarny mecz. Dalej Swansea i cztery do dwóch w Capital One Cup czwarta runda. Witkowski, Bruyninckx, Smurf oraz Kolker. No i Huddersfield dwa do jednego w lidze i tutaj dwie kontuzje Vadali oraz Omondiego. I właśnie wspomniany Vadala strzelił bramkę oraz Amat. Tak więc em, gramy w ćwierćfinale e, Capital One Cup z Tottenhamem, tak więc będzie bardzo ciężko. E, I e, w trzeciej rundzie Pucharu Anglii jeszcze nie wiadomo, z kim gramy, ale to jeszcze, jeszcze nadejdzie czas na Puchar Anglii. E, tak więc może najpierw Liga Mistrzów. Mamy pierwsze miejsce, bo tutaj e, bardzo dziwnie e, przedstawiały się te mecze. My remisując z Atletico, Lech wygrał trzy zero z Milanem, później Milan wygrał z Atletico. No i dzięki temu my jesteśmy na pierwszym miejscu, Milan i Atletico po cztery punkty, a Lech punktów trzy. Ekstraklasa, no i jesteśmy na miejscu dwunastym, tak więc dlatego mówiłem, że to jest minus tego sezonu, ponieważ bardzo słabo idzie nam na początku tych rozgrywek. Już dziesiąte, dziesiąta kolejka i tylko czternaście punktów. O Boże, musiałem kaszlnąć.
Tottenham, Arsenal, Brighton cały czas jest wysoko, dwadzieścia punktów tego zespołu. Manchester City, e, obudził się i już jest na miejscu ósmym, a my cały czas, e, lecimy lipnie. Skład, zobaczmy, jak tutaj się przedstawia nasz zespół, e, jeśli chodzi o statystyki całkowite. Po ocenie jedziemy, tak więc pierwszy Jurgen Bruinings, e, znakomity sezon tego zawodnika. No i dalej strzały z dystansu na poziomie dwadzieścia i cały czas mu rosną w górę. Znakomicie spisuje się ten Belg na prawym skrzydle. Dalej Smurf, siedem meczów, sześć bramek, e, siedem pięćdziesiąt cztery. No i to jest dobry sezon Smurfa w tym sezonie. Dalej Lemar, ale on kontuzjowany, zagrał tylko w czterech spotkaniach. Dalej Guido Vadala. Em, no i zaskakują mnie ci pomocnicy. Chociaż, e, Vadala ma właśnie potencjał, e, cztery i pół gwiazdki, tak więc on, mam nadzieję, że się stanie naprawdę kozaczkiem. Henderson, który już pod, e, no, starzeje się, dalej trzyma wysoki poziom. Manuel Pascual, właśnie ten zawodnik ściągnięty za dwadzieścia pięć milionów, e, spisuje się znakomicie w tym katarskim zespole. dwanaście spotkań, jedna bramka, cztery asysty, siedem dwadzieścia pięć. Myślę, że z niego też będzie fajna gwiazda. Sako, Clark, Chukwuma, a z drugiej strony właśnie Rasmus Stansgaard. E, Stensgaard, najgorszy zawodnik w tym sezonie. W trzech meczach dałem mu szansę wejść. Raz, e, wszedł z ławki w meczu kontynentalnym, czyli Ligi Mistrzów. sześć dwadzieścia siedem, kosz, koszmarna ocena. Dalej Windalun. Windalun. E, no też bardzo słabo, ale no bo raz miał ocenę pięć sześćdziesiąt, to dlatego taką słabą ma ocenę, ale ogólnie e, nie mogę narzekać na tego obrońcę, obrońcę, chociaż chyba się z nim pożegnamy po tym sezonie, ale jeszcze zobaczymy. Schürrle zaskakująco słabo, bo dobrze się spisuje też Schürrle na lewym skrzydle. Omondi troszeczkę, mm, słabo wszedł do zespołu. No i jak widzicie, jest sporo zawodników o bardzo złej ocenie, ale też jest sporo zawodników o ocenie naprawdę dobrej. <clears throat> No to nic, jedziemy teraz, e, w-, z meczem z Lechem Poznań. E, Martin nie jest, e, tutaj zgłoszony do rozgrywek, Omondi kontuzjowany, Leiva kontuzjowany. Tak więc zaczynamy od bramki. E, Julio Salinas. E, zobaczmy jeszcze raporty. Tak, Martin już jest lepszy niż Muslera. Muslera już wylądował w Liverpool Under dwadzieścia jeden. E, już myślę, że, <clears throat> że nie będzie wchodził. Już go przeniosłem do rezerw, dlatego, e, tam skończy swoją karierę. karierę. Lebrun na prawą obronę, na lewą, e, Mikel, bo Wiundalun jest kontuzjowany, dlatego Sakho, e, tutaj grał na lewej obronie, żeby Mikel mógł sobie troszeczkę odpocząć. Dalej na środku właśnie Kolker.
E, Asako dziewięćdziesiąt pięć, no to Kolker oraz Clark, Lebrun tutaj zagra Witkowski na defensywnej pomocy. Zobaczcie, jak on się rozwija, jeśli dalej tak będzie właśnie. Wszystkie atrybuty idą w górę, tak więc jestem bardzo zadowolony z rozwoju tego zawodnika. Dalej na, <clears throat> na pomocy, w pomocy Henderson za Sirkuta oraz Chukwuma za Wadalę. Lewe skrzydło Ruben Garcia, prawe skrzydło Jurgen Bruinings. No i no zobaczymy go tutaj w roli skrzydłowego jako napastnik. No Smurfa w sumie bym zatrzymał na mecz z Manchesterem United, tak więc tutaj wejdzie Stensgaard. Może uda mu się strzelić coś z Lechem. I od dwunastu godzin już nie potrafił nic strzelić. E, tak więc teraz e, obrona. E, Francisco. Dalej R trzy. Mm, mm. No dawaj, Wadala, wejdziesz. Okej. No i takim składem rozpoczynamy skład z Lechem Poznań. E, mam nadzieję, że oczywiście wygramy to spotkanie. No i zapewnimy sobie e, awans do kolejnej fazy rozgrywek Ligi Mistrzów. Bardzo słabo stoimy z finansami, jesteśmy jakoś czterdzieści milionów funtów na minusie, ale to pokażę zaraz. Prognoza też jest na minusie, tak więc trzeba tutaj wywalczyć naprawdę daleko zajść we wszystkich pucharach, żeby zarobić trochę pieniędzy. No i zaczęliśmy spotkanie, już Mikel został poturbowany. <clears throat> Henderson, dobre przedłużenie do Garcia. Garcia, Chukwuma z Hendersonem, ależ słabo, słabo, Mikel nie doszedł do tego, e, do grania Hendersona. Jeszcze gramy dalej, Garcia, Chukwuma dobrze do Stensgarda, ale właśnie, właśnie dlatego Stensgaard ma bardzo słabą ocenę. Henderson, Chukwuma, no ale ciśniemy dalej, nie poddajemy się. Mikel do tyłu, Chukwuma, bardzo ładnie zespołowo gramy. Witkowski, co wymyśli? Witkowski pięknie do Lebruna, Lebrun, Stensgaard! I jest brama, pierwsza bramka Stensgarda w tym sezonie. Właśnie tak myślałem, że tam był spalony, ale sędzia uznał inaczej. No i Stensgaard w końcu się przełamał. Tak więc to było dobre posunięcie z mojej strony, że właśnie go wpuściłem. Tam Atletico jedzie Milan. Eee, jeden zero. No i dobra, jeden do zera w tym spotkaniu, tak więc jak na razie gramy dobrze. No po pierwszym meczu cztery do zera wygranym na własnym stadionie tutaj też chcielibyśmy pogromić Lech Poznań.
No i żeby wa-, bardzo fajnie by było, żeby obudził się Stensgaard. No już strzelił pierwszą bramkę, bardzo dobrze, to dobrze rokuje, ale jeszcze mógłby strzelić z dwie. Uwaga, Stensgaard, pięknie! Ależ dobrze teraz się zachował, bardzo słabo. E, tym razem obrońcy Lecha Poznań. Dzięki temu Stensgaard, druga bramka w tym meczu. No i w końcu się obudził. Bruyninckx, dośrodkowanie. Jeszcze będzie miał raz okazję. Chukwuma! Brama! Bramka, świetny strzał Chukwumy. E, mimo że Lewandowski obronił ten strzał, ale, mm, piłka odbiła się od słupka i jeszcze wpadła do bramki. Aż mi zasło w gardle. Garcia! No i powtarzamy, mm, wynik z pierwszego meczu cztery do zera już w tym spotkaniu. Garcia w, e, kolejny raz z ostrego kąta, a tutaj Lech Poznań w natarciu, Wnuk, Ruki, no i proszę bardzo. Ruki strzela bramkę na cztery do jednego. No szkoda, szkoda tej straconej bramki. To jest czwarta bramka w tym sezonie dla Rukiego. Bruyninckx, e, Henderson, rozpoczynamy kolejną sytuację. Bruyninckx, ależ brama! Właśnie dlatego Bruyninckx ma najlepszą ocenę w naszym zespole. Niesamowita bramka, e, tego skrzydłowego. Ale na razie graczem meczu jest Stensgaard, proszę bardzo. Dośrodkowanie, uwaga, ależ mieliśmy tutaj sporo szczęścia, że po strzale zawodnika Lecha piłka odbiła się od obrońcy. Jeszcze jedno dośrodkowanie, no i Formela na pięć do dwóch. <clears throat> Myślę, że tutaj raczej Lech Poznań nie, e, e, zagraża nam w tym spotkaniu, ale dwie bramki straciliśmy, tak więc to jest zawsze zły znak. Kolker, ależ słupek. Szkoda, że Kolker nie strzelił, e, bramki. Końcówka tego spotkania pięć do dwóch. Tak więc możemy być zadowoleni, chyba że no tutaj nie możemy stracić jeszcze kolejnej bramki. Drewniak, yy, Możdżeń. Możdżeń na prawym skrzydle w dzisiejszym meczu. Drewniak z Możdżeniem, Arak, ależ ładnie wymieniają się piłką kole-, zawodnicy Kolejorza. <clears throat> Piłka na Stensgaarda, który nie doszedł do tej piłki. Jeszcze Lech w natarciu. Możdżeń, Możdżeń! No, Salinas broni, piłka odbija się od słupka. Jeszcze Lech. Ależ dobre podanie, Wnuk, dośrodkowanie, pięknie Clark. I rzut z autu, e, dla Liverpoolu. <clears throat> No i końcówka tego spotkania. Stensgaard, e, będzie graczem meczu. Dobrze, Kolker mm, zablokował to podanie. Mogło być groźnie, byłoby jeden na jeden. Lebrun. No, piłka się odbiła od, e, Witkowskiego. Słabo, tracimy piłkę. Arak, uwaga, ale nie dojdzie do tej piłki. To jest koniec meczu. Lech kontra Liverpool.
Oczywiście możemy być zadowoleni, pięć bramek strzelonych. No i Stensgaard, bardzo dobry mecz, jeszcze jedną asystę zaliczył. Okej. Stensgaard w końcu, w końcu się przełamał. No i ma w końcu bramkę. Dobrze, że też w Lidze Mistrzów będzie lepiej postrzegany. Okej. osiemset czterdzieści pięć tysięcy na nasze konto i właśnie finanse, jesteśmy czterdzieści milionów na minusie, a prognoza to właśnie czterdzieści milionów na minusie. W obecnym sezonie mamy trzynaście milionów straty. E, no i niby w poprzednim sezonie też mieliśmy trzydzieści jeden milionów straty, a jeśli chodzi o właśnie finansowe fair play, <clears throat> a niby mamy zysk w tym sezonie na poziomie dwadzieścia jeden milionów. Ja nie wiem, jak oni to liczą. Skąd te dwadzieścia jeden milionów zysku? Gdzie to jest w ogóle napisane? A, no dobra, no w sumie, w sumie to tutaj jest dwadzieścia milionów zysku, ale nie brane jest pod uwagę, e, wydatki transferowe, nie są brane pod uwagę, tak więc może chodzi o, e, właśnie o obroty i wydatki bez, bez wydawania pieniędzy na zawodników. Może tak. No i właśnie Stensgaard przełamuje niemoc, e, strzelecką od je-, ponad jedenastu godzin, właśnie prawie dwanaście godzin, e, bez bramki Stensgaarda. W końcu strzelił dobrze. Zobaczymy, czy będzie dalej tak, e, ładnie strzelał. Jedziemy dalej i teraz bardzo ważny mecz z Manchesterem United. Jeśli przegramy ten mecz, raczej wątpię, żebyśmy, mm, wygrali, em, Ekstraklasę w tym sezonie, bo chcąc, e, chcąc wygrać Ekstraklasę, e, okej, bo chcąc wygrać Ekstraklasę właśnie trzeba wygrywać takie trudne spotkania z Manchesterem United, z Tottenhamem, z Chelsea, a my te trzy, te dwa spotkania, e, przegraliśmy. No i teraz zobaczymy, jak to będzie. Chukwuma jest niezadowolony z tego, co się dzieje w zespole. Ja też jestem niezadowolony, no ale mam nadzieję, że się wygrzebiemy z tego dołka. Em, bramkarz dwudziestoletni, nie dziękuję. No i dobra, <clears throat> jest, e, drugi mecz w dzisiejszym odcinku.
Tutaj jeszcze Puchar Anglii, e, pierwsza runda, tak więc jeszcze tam, e, niech się biją. No ale mamy trzy zwycięstwa z rzędu, tak więc może przedłużymy tą ser-, serię, m, spotkań. No nic, jedziemy. E, no i skład na dzisiejsze spotkanie, tak więc, e, Julio Salinas na bank na bramce. E, pomimo że wpuścił dwie bramki w poprzednim, e, meczu, ma, mm, ocenę siedem czterdzieści. No i tak, na prawej obronie Mauricio Francisco, na środek Sakho za Kolkera oraz Amat za Clarka. <clears throat> Na lewej Vindalun, chyba że on jeszcze ma brak ogrania właśnie. E, to na Manchester United, no nie wiem, czy na brak ogrania, ale dobra, niech leci. Dobry ma, dobrą ma kondycję, tak więc niech leci. Omondi no już wraca po kontuzji, ale jest jeszcze bardzo słaby, tak więc chyba Nowitkowski będzie musiał tutaj grać. Chyba że Karl Clark dziewięćdziesiąt sześć, no tyle samo co Witkowski, to chyba zostawimy go. Dalej Henderson i Chukwuma, no to tutaj Vadala, mam nadzieję, że znowu pokaże się z bardzo dobrej strony. Vadala za Hendersona no oraz, e, Sirkut za Chukwumę. Na lewej stronie Schürrle, e, tak, na prawej Sterling jako schodzący napastnik, no i na, na ataku Smurf oczywiście. <clears throat> Okej, myślę, że to będzie wszystko. Tak jest, tak więc takim składem rozpoczynamy spotkanie z Manchesterem United. E, oni grają identyczną taktyką, e, Seri, Thauvin, e, czyli zawodnik Chrzana, też mniej więcej. <clears throat> E, Senkan, Bustamante, Obiang, Phil Jones, Silva, Kamara, Negroni, Skilgio i De Gea. To jest skład Manchesteru United. <clears throat> Okej, pokażcie, na co wam stać. No i kurde, gramy, e, na, w Teatrze Marzeń dzisiaj na Old Trafford. No i rozpoczynamy to spotkanie. Pierwsi kopnęli piłkę zawodnicy Liverpoolu, czyli tak zwani The Reds. Po polsku, kurwa, czerwoni. <laughs> E, West Ham Chelsea ciśnie, bardzo dobry wynik dla nas. No uwaga, pierwsze dośrodkowanie, ależ tam poprzeczka albo słupek ratuje naszą bramkę, ale jeszcze Manchester United, Bustamante, Thauvin na lewym skrzydle, Bustamante, uwaga, osamotniony, ale na szczęście schodził do środka. Prawe skrzydłowy, Senkan, Senkan dośrodkowanie, Sakho pięknie wybija, ale piłka wraca do Manchesteru United. Bustamante, Senkan, znowu prawa strona i chuj w dupę, kurwa. jeden zero dla Manchesteru United.
No bardzo słabo, e, dobrze spisujemy się w pucharach, ale właśnie słabszą, no słabszą jedenastkę wystawiamy na ligę. No i myślę, że to jest głównym powodem tego, że tak słabo spisujemy się na boiskach ligowych. Spadamy już na czternastą pozycję. Tak więc no ja się już zaczynam powoli bać, żeby mnie tutaj prezes nie wypierdolił z, z Liverpoolu. Bo jakby tak się stało, jakby nas wyrzucili. Uwaga, Witkowski! Jeszcze Smurf, Smurf, Sterling. Jest! Amat! Pięknie! Ależ! Kurwa, dobrze, jeden jeden. Pięknie, jeden do jednego, sześćdziesiąta szósta minuta i jedziemy dalej, siedemdziesiąta minuta. No i teraz y, kolejna akcja Liverpoolu, Wiondalun, Wadala, no może teraz Szyrle, dawaj do końca, Szyrle, Szyrle dośrodkowanie. Ach, tam Smurf się czaił za De Geą. Jones, Jones, De Gea, Sterling, kurwa mać. Jezus. Prosto w bramkarza, no to była stuprocentowa sytuacja, Wiondalun e, bardzo poturbowany, ale tutaj wróci do pełni sprawności chyba. No uwaga, dośrodkowanie i chuj. I chuj. Ja nie gram w tą grę, już pierdolę. No oczywiście przegra, chociaż Witkowski, Sterling. Jest! Kurwa, Amat, pięknie! Ja pierdolę, druga bramka w tym meczu. Jest! W dziewięćdziesiątej czwartej minucie. No coś niesamowitego, jeszcze Rescaldini. Rescaldini. I koniec meczu, ależ emocje, no nie wierzę w to, co się stało w końcówce tego spotkania. I Amat graczem meczu, no obrońca dwie bramki w tym meczu strzela. No to coś niesamowitego. O Jezus Maria. No mieliśmy pecha. E, asysta Smurfa, no i Amat, no dwie bramki, dobra. Tak więc no remis na wyjeździe z Manchesterem United, no to jest dobry wynik, piętnaście punktów. Em, no słabo, słabo. Już jedenaście punktów tracimy do Tottenhamu, tutaj Brighton. Jak oni mogą, co tu się dzieje w ogóle? Z Arsenalem jeszcze wygrali dwa do zera. No grubo. <clears throat> No jak na razie jesteśmy w drugiej połowie tabeli, w tej dolnej połowie niestety. No i do miejsca szesnastego są tylko dwa punkty. <laughs> Tak więc no tutaj grubo, grubo jest naprawdę w, w lidze. No ale dobra. E, to by było wszystko w tym odcinku, tak więc wiele emocji w meczu z Manchesterem United. Tutaj też będzie wiele emocji, bo mamy Everton, A C Milan, Arsenal. Później troszeczkę słabsze mecze, no i w następnym odcinku widzimy się właśnie w meczu z Atletico Madryt jako ostatni mecz w Lidze Mistrzów. E, tutaj w wygranej w E, jeśli wygramy z Milanem, <clears throat> nawet jak zremisujemy, to awansujemy już do kolejnej fazy Ligi Mistrzów. Tak więc tutaj zobaczymy, jak, te, jak się potoczą sprawy, z którego miejsca wyjdziemy w meczu z Atletico, no i mecz z Tottenhamem e, jako ćwierćfinał Capital One Cup. Bardzo fajnie byłoby go wygrać. Dobra, tak więc dzięki Ci za oglądanie, trzymaj się ciepło, miłego dnia czy wieczoru. E, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku Football Managera. Siemano!